O, widzisz? I się pali. Nie ma jak to poszklanie i nagrillowanie. Ty, szwagier, tylko się nie obraź na mnie, dobra?
No nie.
Bo mi się wydaje, że ty jesteś największym pijakiem w okolicy.
To co ty mnie, Antek, obrażasz? Ja jestem największym pijakiem, ale na Podlasiu. <laughs>
Ty, a jak tak byś szklankę, to byś wypił?
Całą?
No całą.
No jasne, że wypił. Z największą przyjemnością. O. I na raz.
O, skurwesyn. Szwagier, a tak dwie szklanki, to byś pierdolnął?
No. Nie ma sprawy. Dwie szklanki, dwa ogórki.
Ty, a dziesięć szklanek?
Pojebało cię, Antek? Skąd ja ci tyle ogórków wezmę?
I jak tam, szwagier, polałeś?
Polałem.
I sobie, i dla mnie?
I sobie, i dla mnie.